I przechodzimy do trzeciego, najlepszego ćwiczenia, jakie tylko istnieje, jeżeli chodzi o modelowanie pośladków. I oczywiście to ćwiczenie to... Kłaniam się z tej strony Bartek Szemraj ze Strefy Przemian. W tym filmie dokładnie wyjaśnię krok po kroku, co należy robić, jak należy ćwiczyć, żeby osiągnąć idealny kształt pośladków. Ten film oczywiście dedykuję specjalnie kobietom, ale również faceci, jeżeli chcą mieć również pięknie wymodelowane pośladki, to również te wszystkie wskazówki, które za chwilę podam, się przydadzą. To jedziemy. Jeżeli już mnie oglądacie, to wiecie, że jestem bardzo konkretny i od razu przechodzimy oczywiście do najważniejszych kwestii. Ćwiczenia. Jakie są najlepsze? Przede wszystkim oczywiście, jak zawsze polecam trening siłowy, ćwiczenia złożone, czyli te, które angażują najwięcej mięśni naraz i jednocześnie takie best of the best, najlepsze z najlepszych. Jeżeli chodzi stricte o pośladki, to oczywiście przysiady, martwy ciąg, hip thrusty, przy czym hip thrusty to jest oczywiście numer 1 i wszystkie możliwe warianty tych ćwiczeń. Więc teraz po kolei to, co jest moim zdaniem bardzo ważne, co chciałbym Wam w tym filmie przekazać, to jest to, jak te ćwiczenia wykonywać, żeby one rzeczywiście przynosiły efekty. Bo pamiętajcie, że można wykonać przysiad czy martwy ciąg, ale on może nie przynosić efektów, bo jest nieprawidłowo technicznie wykonany. Więc ten film wszystko Wam po kolei wyjaśni. Wymieniłem na początku przysiad, martwy ciąg i hip thrusty, gdzie moim zdaniem najlepsze ćwiczenia to są hip thrusty, na drugim miejscu przysiad i na trzecim miejscu martwy ciąg, choć one wszystkie ćwiczenia są bardzo ze sobą zbliżone, więc w tej kolejności również Wam dam kilka właśnie fajnych wskazówek, jak je wykonywać, żeby zoptymalizować efekty, szczególnie jeżeli chodzi o pośladki. Przysiad, moi drodzy. Każdy teoretycznie wie, jak wygląda przysiad. Teoretycznie wygląda w ten sposób. Ok, schodzimy w dół i wracamy sobie do góry. I teraz co należy zrobić, żeby bardziej zaangażować pośladki niż przód uda? Bo większość osób, jak wykonuje przysiady, to przede wszystkim angażuje przód uda. Jest to ćwiczenie, które będzie z definicji angażowało bardzo mocno przednią część ud. Uważajcie, drogie panie, jeżeli nie chcecie mieć rozbudowanych ud, to uważajcie na ilość przysiadów. Róbcie przysiady, bo są świetne, tylko nie przesadzajcie z ich ilością. Tłumaczyłem to w innych filmach, ile robić, więc tutaj już nie będę na to czasu poświęcał. Teraz co należy zrobić, żeby zaangażować mocno pośladki? Stajemy przede wszystkim na szerokość barków, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, w momencie, kiedy wykonujecie przysiady, pamiętajcie, żeby rotować kolana mocno na zewnątrz, albo nawet jeżeli nie jesteście w stanie mocno tych kolan zrotować na zewnątrz, to pamiętajcie, że one muszą iść lekko tutaj, w ten sposób na zewnątrz. One mogą być tu, one mogą być tu, nigdy do środka. Im bardziej na zewnątrz, tym bardziej te pośladki będą zaangażowane. I trzecia, bardzo ważna kwestia, moje drogie panie i panowie. W momencie, kiedy zaczynamy ruch w przysiadzie, to zaczynamy ten ruch miednicą, biodrami lekko do tyłu.
I przenosimy ciężar tułowia bardzo mocno na pięty. Dlatego, że jeżeli nie zaczniemy ruchu od cofnięcia bioder, od przeniesienia ciężaru na pięty, tylko ten ciężar będzie na przykład na palcach, to wtedy zdecydowanie mocniej zaangażujemy przednią część ud. I to jest najważniejsza wskazówka, jeżeli chodzi o przysiady. Czyli zamiast iść tutaj na początku, tak jak robi niestety większość osób, idziemy najpierw delikatnie, dosłownie kilka centymetrów biodrami do tyłu. Ciężar około takie 70-80% ciężaru ciała jest na piętach i dopiero teraz śmigamy do przysiadu, kolana na zewnątrz, ok? Tyle, ile możecie schodzicie, żeby były plecy w naturalnej krzywiźnie. Spinamy teraz w tym momencie pośladki, ok? I wracamy do góry. Pamiętajcie też, żeby lekko pochylić tułów do przodu. To również spowoduje to, że mocniej zaangażujecie pośladki. Moi drodzy, te wskazówki z takim trenerem na siłowni kosztowałyby co najmniej kilkaset złotych, ode mnie macie je w prezencie. Za to, że oglądacie. Więc jeszcze raz, staję sobie, ciężar napięty, tylnia taśma jest teraz włączona. Idę do tyłu, kolana na zewnątrz, spinam mocno pośladki, ja jestem lekko pochylony do przodu i w ten sposób wracam do góry. I ten wariant przysiadu będzie zdecydowanie mocniej angażował właśnie pośladki, a na tym nam właśnie w tym filmie zależy. Drugie ćwiczenie, moi drodzy, czyli martwy ciąg i wszystkie warianty będzie polegało mniej więcej na tym samym, tylko teraz wzorzec ruchu między przysiadem a martwym ciągiem się różni. I teraz przy martwym ciągu również jest zasada, że zaczynamy od ugięcia bioder, dobrze, i cofnięcia ich. Tylko teraz, moi drodzy, przy martwym ciągu zdecydowanie bardziej pchamy te biodra do tyłu. Zdecydowanie bardziej ten ciężar ciała jest jeszcze na piętach, ok? Tak naprawdę palce tylko i wyłącznie mają dotykać do ziemi. Cały ciężar przenosimy na pięty i na zewnętrzny łuk stopy. Czyli w tym momencie, jak zaczynam martwy ciąg, napinam oczywiście brzuch, żeby zabezpieczyć kręgosłup i z tej pozycji śmigam sobie do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu biodrami. Czyli jest teraz trochę inna pozycja niż przy przysiadzie. Pamiętajcie, kręgosłup jest w naturalnej krzywiźnie. I ja z tej pozycji spinam pośladki i kieruję biodra do przodu, ok? Czyli z tej pozycji hop, przez napięcie pośladków ja prostuję sobie biodra. Czyli to są tak naprawdę, za chwilę Wam pokażę hip thrusty, tylko w innej płaszczyźnie, bo hip thrusty, glute bridge będziemy robić na leżąco. Czyli jeszcze raz martwy ciąg, również świetne ćwiczenie, jeżeli chodzi o modelowanie pośladków. Z tej pozycji kieruję bardzo mocno biodra tam do tyłu. Hop, tu, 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 tu. Ok, jak już czuję mocno rozciąganie z tyłu uda, spinam pośladki bardzo mocno do siebie i pcham biodra hop do przodu. Dobrze? Ciężar, pamiętajcie, pięty i zewnętrzny łuk stopy. Palec największy u stopy ma tylko dotykać do ziemi. I przechodzimy do trzeciego, najlepszego ćwiczenia, jakie tylko istnieje, jeżeli chodzi o modelowanie pośladków. I oczywiście to ćwiczenie to hip thrusty, ewentualnie dla początkujących glute bridge. Dokładnie na tym samym to polega, tylko po prostu plecy są Inaczej umieszczone. Moi drodzy, ja sobie teraz leżę, to będzie glute bridge. Hip thrusty są dokładnie tym samym ćwiczeniem, tylko moje plecy byłyby umieszczone na podwyższeniu. Czyli możecie sobie to na przykład zrobić na kanapie. W tym momencie mam kanapę trochę za wysoko. Zaraz może spróbuję, ale na razie Wam pokażę tutaj, jeżeli chodzi o glute bridge, dobra? Czyli w tej pozycji pięty są wbite znowu w podłogę, to jest bardzo ważny element tych wszystkich ćwiczeń, wspólny. Kolana znowu są delikatnie zrotowane na zewnątrz. I ja tutaj, w tym ćwiczeniu zaczynam cokolwiek robić od napięcia pośladków, dobrze? Czyli ja sobie tutaj leżę, ja teraz spinam pośladki, ok? Ja dopiero teraz zaczynam ćwiczenie, czyli wyprost bioder, czyli z tej pozycji spinam pośladki, dodatkowo brzuch i idę do pełnego tutaj wyprostu w bioder, dobrze? Nie do niepełnego, nie do przeprostu, tylko do wyprostu. I powoli sobie wracam, wtedy mogę oczywiście puścić napięcie w pośladkach, czyli jeszcze raz spinam najpierw pośladki i tutaj prostuję biodra, jednocześnie bardzo mocno wbijając pięty w podłogę. To jest idealne ćwiczenie, jeżeli chodzi o budowanie pośladków, modelowanie pośladków, szczególnie dla początkujących. Osoby zaawansowane już powinny robić bardziej to z obciążeniem, czyli obciążenie sobie po prostu kładziecie tutaj na biodrach, bądź wykonujecie to samo ćwiczenie, tylko po prostu tu na jednej nodze. Jeżeli jeszcze chodzi o te hip thrusty, zobaczymy, czy nie jest za wysoko tutaj mam tą kanapę i czy w ogóle będzie mnie widać. No jest trochę za wysoko. Ogólnie rzecz biorąc powinienem być w tej pozycji równolegle do podłoża, ale pokazuję Wam po prostu, jak to wygląda. Czyli tutaj opieracie się o łóżko, kanapę w domu bądź o ławkę na siłowni i z tej pozycji spinam pośladki, dokładnie robię wszystko to samo co przy glute bridge'ach i robię wyprost. Pamiętajcie, nie przeprost, dobrze? W tej pozycji. Tu pośladki, pięty wbite i wykonuję wyprost. I w tym krótkim filmie wyjaśniłem Wam najważniejsze kwestie, jeżeli chodzi o najlepsze ćwiczenia na modelowanie pośladków. To oczywiście są wskazówki i dla kobiet, i dla mężczyzn. Oczywiście osoby, które nie chcą się nad tym wszystkim zastanawiać i chcą mieć wszystko na gotowe, zapraszam do naszej kompleksowej opieki w strefie przemian, gdzie dostajecie również spersonalizowane plany treningowe, ale i programy treningowe, między innymi na przykład właśnie na pośladki. Oczywiście oprócz tego jest nielimitowany kontakt z ekspertami, w tym dietetykiem, trenerem. Dostajecie dostęp do naszych wyzwań, zamkniętej grupy na Facebooku, do przepisów, menu jadłospisów, wszystko, czego potrzebujecie do tego, żeby mieć jak najlepsze efekty. Kompleksowa opieka Strefa Przemian, serdecznie zapraszam. Osoby, które mają jakiekolwiek pytania do mnie, kontakt@strefaprzemian.pl bądź po prostu poniżej w komentarzu. Mam nadzieję, że ten film jest dla Was przydatny. Jeżeli tak, bardzo proszę również o informację w komentarzu, że taki film jest ok. Postaram się nagrać kolejne na inne grupy mięśniowe. Mam nadzieję, że Wam się to przyda i mam nadzieję, że za chwilę wyskoczą Wam dwa filmy i wybierzecie jeden z nich, żeby oglądać dalej, bo im więcej wiecie, tym lepsze macie efekty. Kłaniam się, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Hej!